Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Muski i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałem wam opowiedzieć, czy warto kupować Call of Duty Modern Warfare z 2019 roku w 2022. Jeśli ten materiał wam się spodoba, nie zapomnijcie go zalajkować, gdyż to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy. Zasubskrybujcie również ten kanał i walnijcie w dzwoneczek, by nie przegapić żadnego kolejnego filmu na kanale. A teraz bez zbędnej gadki przejdźmy już do właściwej części tego materiału.
What are you calling this task force?
141.
Na wstępie chciałbym powiedzieć, że głównie będziemy zajmować się tylko rozgrywką wieloosobową. Wątki kampanii, operacji specjalnych czy nawet Warzone będą tutaj ominięte. Call of Duty Modern Warfare z 2019 roku to naprawdę solidny reboot, choć przyznam, że bałem się jego premiery. Wszystko przez słaby okres tej marki, który rozpoczął się w 2013 roku wraz z premierą o podtytule Ghosts i zakończył dopiero właśnie w 2019 przy premierze tejże części. Modern Warfare posiada ogromną pulę map, gdyż po kupnie tej gry dostajemy aż 28 fenomenalnych map. Oczywiście są gorsze i lepsze, jednak ich ilość sprawia, że zapominamy o ich wadach. Według mnie jest to ogromny plus, gdyż każda z map jest zupełnie inna, wielopoziomowa, ma wiele wspaniałych detali oraz w miarę dobrze stworzone punkty odrodzeń. Trzeba dodać również, że parę z nich to tak są zwane remake'i map z oryginalnej trylogii Modern Warfare, także grając na nich na pewno poczujecie się tutaj jak w domu. Poza tymi wszystkimi cudownymi mapami mamy jeszcze 18 mniejszych, które służą do rozgrywek 2 vs 2. Do tego dochodzą również 4 mapy nocne w trybie realizm oraz 9 map w trybie Ground War, czyli 32 vs 32. Łączna więc ilość map, na których możemy się dobrze bawić, wynosi aż 59. W porównaniu do Cold War, który posiada 42 mapy, natomiast Vanguard zaledwie 27. Oczywiście do tego koda jeszcze pewnie się pojawią jakieś nowe. Aczkolwiek Modern Warfare jest niekwestionowanym zwycięzcą w tej kategorii. Jest różnorodnie i jest na czym grać. Do tego w Modern Warfare mamy ogromną możliwość wyboru broni, z której będziemy szatkować oczywiście naszych przeciwników. Broni podstawowej mamy aż 47, natomiast zapasowej 16. Łączna ilość wyposażenia rośnie do 63 różnych zabawek. Każdy więc znajdzie tutaj coś dla siebie. Już nawet nie będę wspominał o ilości dodatków, gdyż tego również jest pełno. Do każdej broni mamy mniej więcej między 60 a 70 dodatków. W skład tego wchodzą kolby, celowniki, magazynki, uchwyty i tym podobne. Jest więc w czym wybierać. Niemalże każdą broń jesteście w stanie dopasować pod siebie i cieszyć się wspaniałą rozgrywką. Chciałbym również krótko wspomnieć o trybach, gdyż mamy ich ponad 20. Każdy więc zagra w tę grę jak tylko chce. Do wyboru, do koloru. Jednak jak doskonale wiemy, 80% graczy woli standardowe drużynowe deathmatche oraz dominację. Jednak jeśli ktoś chciałby się bawić w czymś innym, na pewno znajdzie do tego wielu chętnych.
Przede wszystkim najważniejsze jest to, że meczu nie trzeba długo szukać. Chętnych do gry jest wiele, wciąż są ludzie skorzy do gry. Według danych ze strony activeplayers.io w Call of Duty Modern Warfare dziennie online osób mamy około 700 tysięcy. Nie jestem jednak w stanie potwierdzić tych danych, jednak każdy mecz nie jest szukany dłużej niż 5-10 sekund, w zależności oczywiście od pory dnia lub nocy. Także na spokojnie, nie trzeba się obawiać, że nie znajdziemy nikogo do gry, gdyż chętnych jest masa. Według mnie największy problem chyba póki co robi cena tego produktu. Oficjalnie musielibyśmy zapłacić niespełna 60 euro, co w przeliczeniu na nasze złotówki daje nam około 280 zł za trzyletnią grę. Uważam, że lepiej już ją kupić na jakiejś dużej zniżce, bądź poszukać na innych serwisach. Na takiej Enebie możecie ją wyrwać za około 200 zł, co jest dość sporą różnicą. Taniej będzie raczej ciężko znaleźć, aczkolwiek uważam, że warto, ponieważ produkcja daje nam ogrom świetnej zabawy. Robiąc ten film chciałem wam powiedzieć, że po prostu wciąż w ten tytuł gra się świetnie, czy to samemu, z kolegą, czy z ekipą przyjaciół. Pomimo swego wieku wciąż robi to robotę. Genialna, fotorealistyczna oprawa, mocne dźwięki wystrzałów, mnoga ilość map i broni, dziesiątki killstreaków, setki możliwości na stworzenie klasy oraz skórki na postacie, które nie są z innej bajki, tylko idealnie wpasowują się do tych realiów. Po prostu w to chce się grać. Każdy mecz to wciąż czysta satysfakcja. Trzeba o tym wspomnieć, więc jak wypada Modern Warfare na tle ostatnio wydanych części? Spójrzcie sami. Teraz na ekranie wyświetlają Wam się średnie ocen ostatnich trzech odsłon z serii Call of Duty. Na samej górze ze średnią 81 mamy oczywiście właśnie Modern Warfare. Zdecydowanie zasłużona ocena. Niżej mamy średnią 76 dla Black Ops Cold War, które według mnie nawet na tyle nie zasługuje, gdyż był to ogromny skok wstecz dla serii i kosa w brzuch dla ich fanów. Najniżej mamy oczywiście Vanguarda ze średnią 72. Niby jest to na silniku MW 2019, jednak druga wojna światowa już nie kręci graczy w takim stylu. Przede wszystkim jest to właśnie po prostu zwykły reskin i skok na nasze portfele. Także jeśli byście się zastanawiali nad kupnem, to doradzę Wam. Kupcie Modern Warfare z 2019 roku. Na pewno będziecie się bawić lepiej niż w Cold War czy Vanguard. Chyba że wolicie poczekać na tegoroczną odsłonę, czyli Modern Warfare 2. Jak tylko pojawią się jakieś informacje na ten temat, to na pewno zobaczycie stosowny film. A na ten moment, jak nie macie i się zastanawiacie, to bierzcie w ciemno MW. Do tego zyskacie operacje specjalne oraz fenomenalną, klimatyczną i kameralną kampanię dla jednego gracza. A jakie jest wasze zdanie na temat Modern Warfare? Graliście? A może nadal gracie? A być może wolicie Warzone? Darzycie tę serię jakimś uczuciem? Napiszcie w komentarzach. Chętnie podejmę się jakiejś ciekawej dyskusji.
W tym materiale jednak to już na tyle. Ja oczywiście jak zawsze zapraszam Was na moje portale społecznościowe, do takich jak Facebook, Instagram oraz Twitch. Linki macie w opisie. Zalajkujcie również ten materiał, żebym miał większą motywację do pracy oraz bardzo mi to pomaga. Zasubskrybujcie oraz walnijcie w dzwoneczek, by nie przegapić żadnego filmu na tym kanale. A także cóż, ja się z wami już żegnam, więc do zobaczenia i czołem, panie i panowie.